No cóż, mecz wydaje mi się, że na remis, mecz walki, środ środka pola przede wszystkim opanowanie, o to też nam chodziło. E, taką, taki, taki mieliśmy plan, jeżeli chodzi, chodzi o Wartę Poznań. E, myślę, że jeżeli chodzi o, o niestracenie bramki, nam się udało to zrealizować. Jeżeli chodzi o strzelenie, to, e, to nie. Wiadomo, w jakiej jesteśmy sytuacji, potrzebujemy tych punktów bardzo, bardzo. E, także cieszymy się, ale tylko w pięćdziesięciu procentach. E, cudownie by było, jakbyśmy ten mecz wygrali, ale, ale tak jak już tutaj zawodnikom też mówię w szatni, y, musimy dziesięć albo jedenaście meczów wygrać, się utrzymamy, cztery możemy przegrać. Udało się zremisować, także cieszymy się z remisu. To był dla nas najważniejszy mecz i, i ważne, że te punkty dopisujemy na takim terenie jak Warta, zdobyć punkt to też jest sukces.
W innych nastrojach, bo jeżeli gramy o takie cele, jakie gramy, to, to musimy mecze u siebie przede wszystkim wygrywać. Pierwsza połowa praktycznie, powiem szczerze, stracona zupełnie. W drugiej połowie sytuacje były, ale brakowało wykończenia, brakowało kilku centymetrów. Problematyczny rzut karny moim zdaniem był na Adrianie Bartkowiaku, ale summa summarum powinniśmy tę jedną z tych sytuacji wykorzystać. Wiedzieliśmy mniej więcej, jak będzie grała Jarota, z jakim nastawieniem. I mówię, i troszeczkę tego czasu zabrakło, także uważam, że bardziej straciliśmy dwa punkty niż zyskaliśmy jeden.
Nie będę oceniał, będę oglądał mecz na, nagrany, także wtedy się, wie pan, to są emocje, tego to wydaje się, że jest, tak, czy on jest, czy nie ma. Nie lubię takich dywagacji, po prostu zobaczę, nie chcę nikogo oceniać, ani sędziego, ani czy, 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 czy ten karny był. Nie chcę mi się, bo, bo to do niczego nie prowadzi. Trzeba zobaczyć, tak i tak tego karnego nie ma i już to, co było, to już nie wróci. Teraz już trzeba myśleć o, o, o następnych. Także nie będę oceniał tego, czy ten karny był, czy nie.
W takiej odległości, że było to widać, także moim zdaniem powinien być rzut karny. No jeszcze przeanalizujemy to na wideo, ale, ale, ale tutaj nie będę się mylił, jeżeli chodzi o, o, o rzut karny przeciwko dla nas. Natomiast rzut karny dla Jaroty to trzeba zobaczyć. Może był, może go nie było.